No hejka wszystkim. Po weekendzie. Dzisiaj jedziemy w plener. Zapowiada się dzisiaj dobry dzień, bo nie będzie słońca. Także zobaczymy, co nam tam wyskoczy w terenie. No i mam nadzieję, że jakieś dzisiaj srebro wyskoczy. Albo chociaż jakaś stara miedzianka. No ale jedziemy w jakiś nowy teren. Kolega tu wybrał teren. Także jedziemy na jakieś jeziorko blisko dużego miasta i zobaczymy, co będzie dzisiaj. Także widzimy się w terenie. Pozdrowionkę. No tak jesteśmy w okolicy, gdzie będziemy chledać, szperać. Także zobaczcie, takie jeziorko. Jesteśmy w okolicy dużych dwóch miast. Także łabędzie są. Nie chcą coś przypłynąć. Narzucałem im trochę tu jedzenia, ale są jakieś chyba najedzone. No także tak to wygląda. Także idziemy w teren. Zobaczymy, co nam dzisiaj Bozia da. Pozdrowionka z terenu. No także mamy taki sygnał, zobaczcie.
O panie, o panie.
No tu też mamy następne sygnały, coś rozwalonego jest. Tak głęboko. Także jakieś części stare. Także tak okolica wygląda. Takie pole. Jedziemy dalej. Także mamy taką mincę, dwójeczkę, 1894, słuchajcie. Do wyczyszczenia. Dobry stan. Jedziemy dalej. No mamy następną monetę. Zajechana. Zajechana, ale jest. Jedziemy dalej. Zobaczymy po czyszczeniu, co pokażę. Jedziemy dalej. Taki teren, słuchajcie. No tak, słuchajcie, przerwa na jedzenie. Oczywiście na piwko. Gardegast 12. Cewka daje rady. 38 cm. Do chlewadaczka. Pinpointer Profine 40. Super sprawa, słuchajcie. To ma zasięg. Także polecam. Sprawdzony w terenie. Od razu dołek i wszystko pokazuje, ale powiem wam tak, że no, trzeba jednak mieć intuicję w terenie.
O, dzisiaj rekreacja, ale jak widać tutaj na przykład ta dolinka. Ta dolinka i no i wiadomo, że była woda, nie? No i monety od razu tu wyskakują troszkę wyżej. Także wiadomo, że tu się zatrzymywali ze zwierzętami. Tak samo i po tamtej stronie, myślę. Także troszkę trzeba myśleć w terenie. No i tak to wygląda teren dzisiaj. Także pozdrowionka z terenu. Dzisiaj luz, rekreacja. Mamy weekend, mamy niedzielę. Radegast 12. No co może być lepsze za piwo w terenie. Także bez tego nie idzie. Także pozdrowionka. Także mamy plombę. Cisło 13. Albo 13, zobaczcie, jaka ładna. Niestety trochę zajechane tutaj. Ale numer się zachował. Dobra, jedziemy dalej. Także mamy taką monetę, zobaczcie. 10 halerzy. 1977. Ale jest. Moneta to moneta, ładny stan, krasny. Jedziemy dalej. No, mamy tak plombę, słuchajcie. Tym razem nie 13, ale 46. 4 na 10, czyli czwarty miesiąc na 10. Co za miejscowość? Ma być albo nazwa LNWB. Iglao, Iglao, czyli Ihlawa. Myślę, no dobra, jedziemy dalej. Piękna plomba. Mamy tutaj sygnał. Zobaczcie. Live stream. Na plaży. Zobaczcie.
No, Marcin chce kopać.
Ja nie chcę kopać. O, zakopałeś.
Tak nie.
Mamy coś. Będzie burdel albo śmieć. Pewnie będzie moneta. Nigdy nie wiadomo, co się wykopie. No, ale mamy kawałek aluminium. No i tak to właśnie jest.
Oj, Marcin, kurwa.
Zobaczcie. Dobra, jedziemy dalej. No tak mamy, słuchajcie. W szczerym polu mamy taką stodołę, zobaczcie. No pokażę, jak to wygląda. Już trochę przeszperałem. Już jakieś tam sygnały są.
Tam dziwne fundamenty są. O, mamy jakieś tam sygnały, słuchajcie. Gdzieś głęboko, nie? Nie chce mi się tego rozbrajać, bo to zobaczcie, jak to runie, to nie będę co tu po mnie zbierać. No ale pokażę wam stare fundamenty, jak tu wyglądają te kamienie. Tu się poszwędam. Urbex. Tu mamy takie stare kamienie. Stara stodoła. Jakieś fundamenty 1800 rok. Zobaczcie. O, tu są takie właśnie kamienie. Zobaczcie. Stoi belka na nich. Zobaczcie. Widać, że to jest 1800. Ciosane ręcznie. Ciosane ręcznie kamienie. Widzicie? To ładne. Także takie mury. Teraz to do środku pola. Gdzieś tam są jakieś sygnały, ale nie chce mi się tu za bardzo przespeliwać. Także tak to wygląda. Fundamenty widać stare są. Fundamenty są stare. Tam też jest taki fundament pod to. Zresztą, że ktoś tu grzebał. Także dziwne sygnały są po murach gdzieś. Widzicie? Za cegłami coś. Być może od gwoździ. Także tak to wygląda. Gwoździe, widać, że gwoździe. Widać jakiś gwóźdź tam, że wystaje. Także tak to, taka stodoła w środku pola. Dobra, jedziemy dalej. Pozdrowionka. Kupę gruzu. Tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Tak dzisiaj kończymy, słuchajcie. Trochę monet jakichś tam miedziaków wskoczyło, ale żadnego srebra. Bardzo dużo śmieci. Dwie pełne kieszenie śmieci. Także tak teren wygląda. Widocznie tędy nie chodzili, no ale teren trzeba sprawdzić. Także tam jest ta stodoła. Stara. Tak krajobraz wygląda. Tam jest jeziorko. Kiedyś była rzeka. Także tak to wygląda. Dobra. Tak pozdrowionka dla wszystkich. Miłej niedzieli.